Ze mną jest dzisiaj Kuba z Unique Car Spotting. Witam Cię bardzo serdecznie. Zobaczył, że jest Ferrari Roma i stwierdził, muszę przyjechać, zobaczyć, sfotografować.
Jesteśmy świeżo po premierze Romy.
Tak więc twoje tutaj spostrzeżenia.
Moje wrażenia takie, że spodziewałem się czegoś lepszego.
Nie siedzi ci?
Tak średnio.
A konfig? To średni?
Grill mógłby być na przykład czarny. W mojej opinii oczywiście.
Kolor zostaje?
Wolałbym jakiś bardziej kontrowersyjny.
Czyli na przykład zielonkawy, niebieski jasny.
Tak.
Nie no, mnie się podoba. Chociaż może jest zbyt standardowy w sumie. Powiem wam tak. Jak było? Była Roma wczoraj przez cały dzień w Ferrari Katowice, gdzie była zamknięta premiera i dostęp mieli tylko osoby zaproszone. Dzisiaj była druga część.
Czyli potencjalni klienci na przykład.
Dokładnie tak. I ciekawe samochody w związku z tym były wczoraj, jak i również dzisiaj. Oczywiście oba dni żeśmy przegapili te samochody, i ja, i Kuba. I na szybko tutaj taka mała wstawka. Jest bardzo ważna kwestia, o której nie powiedzieliśmy. Od godziny 18 do 22 była część otwarta. To znaczy każdy chętny, który był tylko zainteresowany, mógł przyjść do La Squadry, do restauracji i można było tą sztukę zobaczyć na żywo. Tak więc nie była to całkowicie zamknięta premiera, była możliwość zobaczenia, z której właśnie skorzystaliśmy i dlatego mamy taką możliwość tutaj pokazania Wam tego, jak to wyglądało. Dziękujemy tutaj serdecznie Ferrari Katowice oraz La Squadrze za możliwość przyjścia, zobaczenia, no i oczywiście tutaj zrobienia jakiegoś krótkiego materiału. 620 koni. 3-4 do setki. Dobra, wygląda ładnie, ale tak mówię, mi się też nie podoba z przodu ten na dole ten grill. W sensie mi się on w ogóle nie podoba. Tobie on się podoba, gdyby on był czarny.
Tak.
A mi on w ogóle się nie podoba. On tam ma jakieś nawiązania do tych lat 50. czy któryś. Ale mi nie siedzi. Te lampy mi się podobają, nie wiem czemu. Reflektor jest fajny. No tak, wiedzą ludzie, że fajne zdjęcie zrobiłeś, że odsyciłeś żółty, bo tam było, tam się żółto zrobiło.
Nie osycałem żółtego.
To nie było...
Zmieniłem temperaturę.
Tak jeszcze patrzyłem po konfigu tej Romy i po tym, jak można skonfigurować ją, to praktycznie była taka prawie, że chyba najdroższa opcja, miała w karbonie. Przód, tył, no ogólnie pakiet zewnętrzny w karbonie, pakiet wewnętrzny też w karbonie był środek. Tu miała te wstawki na kierownicy, tu konsolę, Roma, no.
Roma, tak? Ja nie widziałem Romy od środka, nie byłem.
Ale to, co go nie miała na fullu, to wydechy, bo wydechy mogą być tak standardowe, mogą być sportowe, czyli właśnie były te teraz i mogą być jeszcze sportowe, ale w kolorze czarno-ceramicznym, coś takiego.
No. A wiem, które. Wiem, które chyba, no.
One ładnie wyglądają. I tak liczyłem właśnie, że będzie miała to ta sztuka, ale nie miała.
A to będzie to
Innowacyjnie to, co mnie w tej Romie zrobiło troszeczkę, to w środku tam jest wszystko nowocześnie tak dotykowo. Tam jest totalnie troszkę ten... Tutaj to w środku ta konsola, duży, ogromny ekran, wszystko dotykowe. Wyświetlacz cały z przodu też dotykowe. I w ogóle ten panel, co tu jest, no to tam oczywiście tam jakieś bajery sobie może ustawiać z multimediami, z nawigacją chyba.
dla pasażera, tak?
Widzi też aktualną prędkość i to jest w ogóle dodatkowa opcja. Myślałem, że to jest w standardzie, to jest dodatkowa opcja, gościu, ty.
Aha. No i zbyt mało agresywny jest ten samochód.
No taki ugrzeczniony jest.
No, jest taki, stylistyka jest, wiesz czego? Future Cara, takiego, no.
Jest coś w tym. Powiem ci, tam wszystko było dosłownie dotykowe.
Ale już nawet nie chodzi o samo wnętrze, tylko chodzi, no tak, o design zewnętrzny.
O design zewnętrzny. Jeszcze na koniec chciałbym tylko dodać, iż mam takie wrażenie, że troszeczkę inaczej sobie wyobrażałem ten vlog, inaczej wyszło, a zupełnie się zaskoczyłem przy montowaniu, jak to wygląda. Tak więc jest to troszeczkę takie Niedorobione, nieoszlifowane, jednakże materiału na nowo już nie nagramy, zostaje to tak jest. Mam nadzieję, że przyszłe materiały będą lepsze. No oczywiście od czegoś trzeba zacząć. Nigdy nie da się tak zrobić, że pierwszy materiał jest od razu najlepszy. My musimy się już żegnać. Za uwagę dziękuję Borek V12 i Kubot V6.